Dalmatyńczyk. Opis rasy. Jest to bardzo charakterystyczna rasa. Każdy, chyba właściwie każdy wie, jak ona wygląda. Bardzo wiele osób kojarzy ją z takim filmem, kilkoma filmami jak 101 Dalmatyńczyków. Oczywiście jest to pies średni, duży wielkościowo. W przypadku samców ta wysokość w kłębie to 56-62 cm i waga 27-32 kg. Natomiast suczki to 54-60 cm w kłębie i 24-29 kg. Kiedyś psy te były psami myśliwskimi, służyły do osaczania po prostu zwierząt. Obecnie, tak od XIX wieku, stały się bardzo popularną rasą psów towarzyskich, towarzyszących człowiekowi. Jeszcze troszkę wcześniej służyły do obrony dyliżansów, ale oczywiście ta rasa stała się tam tą rasą taką towarzyszącą, szczególnie właśnie po tym wspomnianym przed chwilą filmie 101 Dalmatyńczyków. Ale przejdźmy dalej, przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do charakteru. Oczywiście psy tej rasy są bardzo wesołe, bardzo radosne. Po prostu ten ich stosunek do świata jest bardzo pozytywny. Są to też psy bardzo aktywne. Musimy o tym pamiętać, jeśli chcemy mieć psa spokojnego, który nie wymaga jakiejś dużej dozy ruchu, aktywności, zabaw, to w przypadku tej rasy, no niestety musimy mu zapewnić bardzo dużą ilość ruchu i pamiętać o tym, że taki pies, który się nie wyszaleje, nie wybiega, nie ma tej aktywności nie tylko fizycznej, ale i umysłowej, może nam zacząć sprawiać pewne kłopoty. Bardzo mocno przywiązuje się do swojego właściciela, do tej całej swojej rodziny, ale pamiętajmy, że nie nadaje się jako pies taki dla małego dziecka, żeby to dziecko nim się zajmowało, go wychowywało. Oczywiście świetnie dogaduje się z dziećmi, będzie się z nimi bawił, nie zrobi im krzywdy, jeśli te dzieci oczywiście nie będą zbyt napastliwe, ale jego wychowanie musi być konsekwentne i powinno być prowadzone przez osobę dorosłą. Do tego osobę dorosłą, która będzie konsekwentna, cierpliwa i pokaże temu psu, co ma robić, czego ma nie robić. To wychowanie musi być odpowiednie, ponieważ jest to pies bardzo samodzielny, niezależny oraz uparty. Jeśli dodamy do tego, że jest to pies posiadający bardzo duży temperament, dużą inteligencję, to mamy gotowy przepis w przypadku złego wychowania na dosyć niesfornego pupila. Więc konsekwentne wychowanie, Ale pamiętajmy też, że to konsekwentne wychowanie nie oznacza brutalności, nie oznacza siły, tylko cierpliwe, odpowiednie socjalizowanie, wychowanie, pokazywanie temu psu, co może, co nie może. Pamiętajmy też, że te psy świetnie będą się sprawdzać, jeśli chodzi o Świetnie się będą sprawdzać, jeśli chodzi oczywiście o zabawy z tym psem. Czy to dla kogoś, kto lubi biegać, kto lubi jeździć, jeździ na koniu. Ten pies będzie nam towarzyszył, ten pies będzie obok nas biegł, będzie nam towarzyszył, będzie bardzo szczęśliwy, że po prostu może się wyszaleć. Kolejną sprawą jest instynkt tego psa, instynkt myśliwski. Oczywiście przez wiele wieków psy te były stosowane jako psy myśliwskie, więc niekiedy ten instynkt może zwyciężyć i ten pies może pobiec za jakimś zwierzęciem, za wiewiórką, za kotem i bardzo ciężko będzie właścicielowi utrzymać po prostu tego psa, wymusić na nim niejako posłuszeństwo, żeby ten pies po prostu nam nie zwiał. Kolejną ważną sprawą poza charakterem jest pielęgnacja. Psy te, chociaż mają krótką sierść, to linieją 2 razy w roku. Sierść ta ma też to do siebie, że jest bardzo twarda i bardzo ciężko usuwają się z różnych powierzchni. Musimy o tym pamiętać. Pamiętajmy też, żeby go przynajmniej raz na tydzień wyczesywać. W innym przypadku to linienie może być jeszcze częstsze, jeszcze bardziej może nam to sprawiać problemy. W przypadku tego okresu, kiedy ten pies linieje, musimy go szczotkować przynajmniej raz dziennie. Kolejną kwestią jest zdrowie. Oczywiście psy te są w przeważającym części wypadków zdrowe, ale jak każda rasa mają takie predyspozycje do wystąpienia niektórych problemów zdrowotnych. W przypadku dalmatyńczyków ten kolor biały, ta biała sierść z tymi powoduje, że może wystąpić głuchota. Jest też możliwość wystąpienia problemów z układem moczowym. Musimy o tym pamiętać, żeby ten pies nie leżał na jakiejś zimnej powierzchni zbyt długo, ponieważ ten układ moczowy może nastręczać później problemów. Mogą też wystąpić niekiedy alergie pokarmowe. Trzeba dbać o uszy, o zęby. Kolejną sprawą jest żywienie. Musimy pamiętać, że te psy nie są wybredne, uwielbiają jeść i niekiedy to zachowanie tej sylwetki w takim zdrowym Wyglądzie, zdrowej wadze może sprawiać pewne problemy, ponieważ taki pies, dalmatyńczyki mogą przez to łakomstwo niekiedy mieć predyspozycję po prostu do tycia. A jeśli chodzi natomiast o to żywienie, są specjalne karmy, oczywiście należy dostosować je do wieku, do aktywności danego psa oraz ilość do wagi i tej aktywności. Możemy też sami żywić te psy tymi domowymi sposobami, oczywiście w miarę możliwości wplatając w to odpowiednie preparaty witaminowe z minerałami. Niekiedy musimy dodać w przypadku osobników starszych jakieś preparaty chroniące stawy, ale tak to żywienie nie ma z nim żadnego problemu. Oczywiście musimy pamiętać, żeby go nie przekarmić, żeby nie był otyły. Wady i zalety. Po tej stronie tych wad musimy wymienić to, że nie są odporne na niskie temperatury. Wysokie temperatury nie ma problemu, ale niskie temperatury są dla niego przeszkodą. Dlatego trzymanie przez cały rok na zewnątrz tego psa może nie być zbyt dobrym pomysłem. No właściwie jest bardzo złym pomysłem. Są to psy bardzo samodzielne i uparte. Mogą sprawić w ten sposób dosyć duże problemy, jeśli zostaną źle wychowane, jeśli ktoś nie potrafi wychować takiego psa. Sierść, chociaż dosyć łatwa w pielęgnacji, bardzo trudno usuwa się z pościeli, z dywanu, z ubrań, z samochodu. Musimy o tym pamiętać, musimy pamiętać o tej częstszej pielęgnacji uszu oraz zębów. Jeśli natomiast chodzi o te zalety, jest to pies bardzo wesoły, bardzo przyjacielski, tolerujący inne zwierzęta, czego nie wspomniałem w charakterze, świetnie dogadujący się z dziećmi, chociaż z tym jak zawsze trzeba uważać. Nie jest hałaśliwy, może być psem obronnym. Oczywiście nie będzie psem, który rozpocznie bójkę z innym psem, czy też będzie zbyt mocno nas bronił, ale jeśli trzeba, to oczywiście będzie bronił. Bardzo mocno przywiązuje się do właściciela. Świetnie nadaje się dla osoby aktywnej, która będzie biegać, jeździć na rowerze, na koniu, a ten pies po prostu będzie obok nas biegał, będzie bardzo wesoły. Tylko pamiętajmy w tym przypadku, że jak zawsze szczeniaki nie powinny być zbytnio mocno forsowane. Dla kogo ta rasa? Dla każdej osoby, która potrzebuje psa aktywnego, ma czas na zapewnienie mu zabawy, aktywności, poświęcać będzie mu tyle czasu, ile trzeba i będzie potrafiła go w sposób konsekwentny wychować i będzie wiedziała, że należy zwrócić uwagę na te możliwości, czy to otyłości, czy też problemów z głuchotą, z alergiami pokarmowymi, z układem moczowym. Tak, to jak najbardziej pies godny polecenia, tylko pamiętajmy, że nie jest to jakaś pluszowa zabawka, która będzie siedziała, leżała, czy też zajmie się nim nasze dziecko, ale jest to pies, który jednak wymaga pewnej konsekwencji i dużej ilości uwagi. Dziękuję za uwagę, dziękuję za łapki w górę, za komentarze, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, na inne moje filmy. Dziękuję za każdą aktywność, zapraszam też na swoje portale społecznościowe. Dziękuję za uwagę.